Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, robimy sobie wybór karty i robimy czytanie do takich typowych wracaczy, czyli typowy wracacz, jeżeli ktoś znowu się do Was odezwał albo daje mieszane sygnały, że raz się pojawia, raz znika, to sprawdzimy sobie, jaki jest w ogóle tego cel, co ta osoba chce, co tam w jej energii ogólnie gra i zobaczymy, co dalej tutaj karty podpowiedzą. Więc grupa numer 2, przepraszam, grupa numer 1 ma dwójkę pik. Grupa numer 2 ma waleta pik. I grupa numer 3 ma piątkę trefl. Więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga, która najbardziej być może Wam się podoba. Przepraszam, przesunęłam się, bo tutaj mam za daleko wszystko. I tak, ja już przechodzę do grupy numer 1. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1, czyli dwójeczkę pik. I już słuchajcie, patrzymy sobie, czego w ogóle ta osoba od Was chce. Więc już słuchajcie, patrzymy. Jak będzie mi tutaj skrzypieć, słuchajcie, krzesło, to się nie przejmujcie, ale po prostu śrubki mi z niego się poodkręcały <laughs> i zaraz może się rozlecieć. Ok. Więc grupa numer 1, już patrzymy, czego ta osoba od Was chce. Jakie ta osoba ma intencje wobec Was. Dajcie mi chwilkę. Ok, słuchajcie, myślę, że sobie tą... Ok, tam jest, słuchajcie, świeczka. Jej nie widać, ale to nie szkodzi. Ok, jeżeli chodzi o Waszą osobę, mamy energię tak, ósemeczki kielichów, dwójeczki buław, szósteczki monet, ok, i księżniczkę kielichów. Jeżeli chodzi o Waszą osobę, tutaj jeszcze w tle jest też, ją weźmiemy sobie tą energię, to jest siódemeczka buław. Jeżeli, słuchajcie, ogólnie chodzi o Waszą osobę, powiem Wam, że to jest naprawdę ktoś bardzo niefajny energetycznie, ogólnie niefajnie z podejściem do Was, ale to jeszcze sobie zobaczymy. Wypadły dwie kolejne karty, więc je, słuchajcie, też weźmiemy. Piąteczka monet i mag, okej. Powiem Wam, słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o Waszą osobę z ósemką kielichów, to jest osoba, która chce odejść od Waszej relacji całkowicie. To jest ktoś, kto uważa, że chce innego związku, to jest ktoś, kto uważa, że całkiem czegoś innego szuka w życiu. To jest przede wszystkim osoba, która mówi, myśli i czuje, że związku z Wami nie stworzy. To jest ktoś, kto tego związku tak naprawdę też może z Wami nie chcieć, tak? I ósemka kielichów w tym przypadku to bardzo mocno czuć energię tej waszej osoby, że ona jakby najchętniej zakończyłaby tą znajomość z wami całkowicie, bo jakby tutaj nie widzę żadnego tutaj jakby przywiązania tej waszej osoby.
I najchętniej po prostu ta osoba czasami podchodzi do tego, że a okej, nie chce mi się, dobra, idę swoją drogą, nie potrzebuję tej relacji, tak, albo idę szukać czegoś nowego, idę w swoim kierunku, idę po coś lepszego być może, tak. To jest naprawdę bardzo negatywne, to jest bardzo, słuchajcie, kiepskie nastawienie tej waszej osoby w waszym kierunku. To jest ktoś, kto myśli, że jakby z wami nie stworzy nic fajnego i zobaczy, co los przyniesie, chce iść po coś więcej, coś innego, tak jakby nie do końca jest was też pewien, tak? Ta osoba nie jest do końca was też pewna i to jest bardzo niefajna energia. Z dwójką buław to jest właśnie trochę taki brak decyzji i z jednej strony ta osoba bardzo chętnie by tutaj odeszła i jakby znalazła, słuchajcie, kogoś od razu chętnego do związku relacji, uwierzcie mi, że bez zastanowienia by weszła w tą relację z tą nową osobą. Więc to jest ktoś taki. Więc nawet jeżeli tutaj są wymówki typu, że ta osoba nie jest gotowa na związek albo nie jest pewna, to są tylko i wyłącznie głupie wymówki, bo jak przyjdzie, słuchajcie, ta właściwa osoba do niej, to jak za po prostu tutaj magicznym ruchem różdżki, tak, ta osoba już będzie w kolejnym związku. Dwójka buław w tym przypadku mówi o energii, że z jednej strony ta osoba już patrzy w przyszłość i jakby wie, że nic z tego nie będzie, ale z drugiej strony, jak czuje się samotna, jak gdzieś tam może zaczepić, porozmawiać, to wtedy wraca i ten kontakt między wami jest. I zauważcie też, czy w tej relacji nie ma czegoś takiego, nie czujecie się czasami, jakby ta osoba albo odpisywała wam z łaską, albo wiecie, miała takie nastawienie, że ona jest wyżej nad wami, albo też u niektórych z was to będzie taka sytuacja, gdzie szczerze ta osoba powie tak, że nie wiem, mam lepszy zawód niż ty, albo lepiej sobie radzę w życiu niż ty, albo wiecie, w jakiś sposób może was albo poniżyć, albo siebie, wiecie, tak wywyższać w jakiś sposób. Więc zwróćcie na to uwagę. I co kluczowe, z księżniczką kielichów ja widzę, że ta osoba widzi, że wy tutaj zawsze ją możecie przyjąć z otwartymi ramionami. I to jest ktoś, kto z jednej strony robi, co mu się żywnie podoba, ale w momencie, kiedy no, nudzi mu się, tak, albo nie jest pewien, albo czuje się samotny, to w tym momencie do was, słuchajcie, wraca po ten kontakt. I to też jest, słuchajcie, manipulator. Energia się kończy magiem i dla mnie mag to jest osoba, która, wiecie, ma wszystko i może wszystko robić bez konsekwencji i jakby czaruje każdego jak leci, więc też może wami manipulować, ale to też jest, słuchajcie, energia takiego kochasia, za przeproszeniem, który gdzieś tam podrywa, ale też nie jest pewien, to idzie dalej, próbuje swoich sił gdzieś indziej, więc też na to, słuchajcie, uważajcie, bo z księżniczką kielichów ta osoba widzi was jako kogoś delikatnego, kobiecego i widzi, że może tutaj z wami coś ugrać, ale na takiej zasadzie, że jakby będzie Że to on rozdaje karty, tak czy ona, a wy się do niego dostosowywujecie i że wy tutaj jesteście w stanie dać tej osobie wszystko i też jeżeli cały czas gdzieś tam pozwalacie tej osobie wrócić i wrócić, ona sobie świetnie z tego zdaje sprawę, ale ja, słuchajcie, nie widzę tutaj progresu w tej waszej relacji w przyszłości w ogóle. Dlatego, że siódemka była w to bronienie się przed wami, bronienie się przed uczuciami, to też tutaj też tak naprawdę tych uczuć ze strony tej waszej osoby nie ma. I tu jest, słuchajcie, taka sytuacja, że tak naprawdę jest ten brak kontaktu, ta osoba wtedy znika, bo uważa, że okej, idę szukać dalej, idę sobie zobaczyć, co życie przyniesie. I też jeżeli wy napiszecie do tej osoby, ta osoba może się wtedy przed wami bronić, bo jeżeli ona nie jest w nastawieniu, że ona chce, to ona ucieka, tutaj może być ghosting, tak, że odczytuje, nie odpisuje, albo w ogóle nie odczytuje, ucieka, robi co się żywnie tej osobie podoba. No i na przyszłość relacji macie piątkę monet i to nie jest tylko, słuchajcie, kłopoty materialne, to jest ogólnie niezadowolenie z danej sytuacji, że tutaj nie ma progresu, że wy wciąż jakby tracicie energię, czas, myśli, wszystko dla tej osoby, a ta osoba jakby jest w swoim świecie. Więc nie pozwólcie, słuchajcie, na to absolutnie, bo to jest tak jak mówię, ktoś, kto czaruje. Przyjdzie do was, powie, o, miałem dużo pracy, przepraszam, za chwilę znowu znika bez słowa wyjaśnienia. Nie pozwólcie, słuchajcie, na to, bo ta osoba czuje wyższość nad wami, ok? I to jest naprawdę niefajna osoba, niefajna energia. I ja wiem, że to może ktoś być bardzo czarujący, możecie myśleć, że tak, to moja bratnia dusza, bliźniaczy płomień. Słuchajcie, absolutnie nie. To jest ktoś, kto się wami bawi, to jest ktoś, kto nie jest, ktoś, kto jest niezdecydowany tak naprawdę i gdzieś tam gra, jak mu się żywnie podoba, bo wie, że wy zawsze przyjmiecie tą osobę z otwartymi ramionami. No i tak jak mówię, jak wy coś chcecie, to osoba może przed wami się bronić, uciekać. Ta osoba czasami też szczerze może mieć dość jakichś wiadomości i przez to może gdzieś tam albo u niektórych z was mogła ta osoba was zablokować, albo całkowicie gdzieś tam ucieka. Natomiast na przyszłość relacji ja tutaj nie widzę żadnego progresu. To będzie taki typowy wracacz, słuchajcie, że jak chce, to jest, jak nie chce, to go nie ma i wy cały czas czekacie, wy tutaj już po prostu jak te biedne postacie na tej karcie, tak, już brakiem sił czekacie dalej, a ta osoba jest w pozycji maga, ona sobie kreuje, ona się bawi, ona ma wszystko, jej nic tutaj więcej nie trzeba, a wy jesteście, zobaczcie w jakiej pozycji. Więc słuchajcie, tutaj tak naprawdę, szczerze, w waszej grupie, pierwszy raz to powiem na 100%, żeby uciekać od takiej relacji, żeby nie dać, słuchajcie, się w ten sposób traktować, niestety. Więc tak, słuchajcie, mi się pokazuje wasza grupa. Ja nie widzę ze strony tej osoby żadnych uczuć, tak jak mówię, bardziej zabawa, też wywyższanie się, no i końcowa energia maga. Ta osoba może grać na kilka frontów, może flirtować z innymi, może pisać z innymi, spotykać się z innymi, tu może wyjść też fizyczność z kimś, więc jakby nie warto czekać na tą osobę. Więc tak to mi się pokazuje. Ja Wam życzę, słuchajcie, wszystkiego co najpiękniejsze, dbajcie o siebie i przechodzę już do grupy numer 2.
I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2, czyli Waleta Pik. I już słuchajcie, patrzymy sobie, czego ta osoba od Was chce. O co w ogóle z tą osobą chodzi? Dziesiąteczka buław, trójeczka monet, karta wieży. Czego ta osoba w ogóle od Was chce? O co chodzi z tym wracaczem Waszym? Energia pięciu monet. Czego ten wracacz chce? O co tutaj chodzi? Dziewiątka buław, królowa monet, dziewiątka kielichów. Ok, wy macie, słuchajcie, do czynienia z osobą, która nie chce zmienić za bardzo swojego życia. I to może być, słuchajcie, zobaczcie, macie dwójkę mieczy w tym położeniu, w sensie odwrotnym. I dla mnie to jest zawsze znak, przynajmniej w tym przypadku, że to jest ktoś, kto ma zawsze wybór, ale w ogóle nie chce mieć tego wyboru. Czyli jakby chce pozostawić wszystko takie, jakie jest. I teraz powiem Wam tak, u niektórych z Was to może być wracacz pod tytułem mam żonę, mam męża, tak, czy kogokolwiek, tam jestem w stałej relacji, ale z Wami, między Wami coś tutaj było i Wy tutaj czekacie na jakiś krok z Waszej osoby, tak? Czyli na przykład ta osoba jest w jakiejś stałej już relacji. Albo z kimś się spotyka, albo to jest ktoś, kto ma, słuchajcie, konto na portalu randkowym, tam się poznaliście i Wam tutaj już weszły uczucia, coś więcej byście chcieli, a ta osoba dalej tam siedzi, nie chce usunąć tego konta i widzicie, że dalej po prostu tam coś świruje. Albo też to jest zwykły singiel, z którym się gdzieś tam spotkaliście, ta osoba gdzieś też jest niezdecydowana, brak tutaj deklaracji i po prostu pozostaje cały czas wszystko na takim samym poziomie. To jest, słuchajcie, osoba, która nie chce zmian w swoim życiu. Jeżeli jest singlem, on dalej chce być singlem. Jeżeli siedzi na Tinderze, on dalej chce tam siedzieć. Nawet jeżeli was poznał, on dalej chce tam być. Jeżeli jest żoną, on się z nią, słuchajcie, nie rozwiedzie, bo on tego nie chce. On może wam to mówić, może wam obiecywać, pozostawiać was... Wszystko, wiecie, pozostawi tak, że coś obieca, ale nie dotrzyma słowa, ale on nic nie zmieni, bo on nie chce zmienić. Dziesiątka buław to jest energia, która mówi o tym, że on się znalazł teraz w jakiejś kłopotliwej sytuacji. Czy to związane z pracą, czy z obowiązkami, czy też mogło mu się urodzić niedawno dziecko, albo gdzieś tam jakieś dzieci są problemy. Natomiast to jest ktoś, słuchajcie, skupiony teraz na waszej znajomości, strictem jako zwykły kontakt, niezobowiązujący. Też uważajcie z energią wieży, dlatego że to mi mówi o tym, że ta osoba nie patrzy na was poważnie, że tutaj jakby chce z wami coś stworzyć w przyszłości stałego, konkretnego, tylko ta osoba patrzy na was tak, jesteście to spoko, jeżeli coś się stanie, no to trudno, to sobie każdy pójdzie swoją stroną. Natomiast energia wieży to nie jest dobra energia do budowania relacji, ona zawsze mówi o zakończeniu relacji, więc dla niektórych z was to może być czas w niedalekiej przyszłości, że ta osoba całkowicie urwie z Wami kontakt, albo Wy go urwiecie, natomiast ta osoba nie patrzy na Was poważnie. Ona teraz skupia się na sobie. Są tutaj takie energie, że ta osoba skupia się być może na pracy, na obowiązkach, być może na swoim obecnym związku. I z dziewiątką buław też widzę, że bardzo mocno chroni swoją prywatność, swoje domowe ognisko, więc Wam może mówić w ogóle inne rzeczy, które mijają się z prawdą. Albo też może Wam bardzo mało mówić o sobie, czyli ta osoba jest taka, wiecie, tajemnicza, Wy też nie do końca wiecie, o co jej chodzi, jaka jest i być może macie z nią długo kontakt, ale wciąż gdzieś tam nie wiecie dokładnie, co się dzieje, po co, jak i dlaczego. To nie jest ktoś, kto mówi w 100% o swoich sprawach prywatnych, albo o ognisku domowym, o swojej obecnej relacji, albo wy też nie wiecie, tak? Na przykład zapytacie, co on robi jeszcze na Tinderze, on powie, a z niego nie korzystam, a widzicie, że jest cały czas na przykład dostępny, tak? No to ta osoba, słuchajcie, kłamie, chce jakby was oddzielić od tego swojego życia. Ona trzyma dystans między wami, tą granicę i ona nie chce, żebyście wy tą granicę przekraczali do życia tej osoby. I to jest ktoś naprawdę taki, powiedziałabym chłodny, ale też bardzo mocno stanowczy, więc uważajcie na to, że jak tutaj przegniecie po prostu w którąś stronę, tak, że nie wiem, wy coś będziecie chcieli, ta osoba nie i cały czas będziecie naciskać, to w końcu ta osoba wybuchnie i tutaj może dojść naprawdę do jakichś ostrych słów, do jakichś naprawdę sprzeczek, niefajnych sytuacji. Z piątką monet ja tutaj widzę, że wy tutaj jesteście wyczerpani, wy czekacie, wy chcecie, a ta osoba po prostu ma to totalnie jakby pod ogonem i zajmuje się innymi, słuchajcie, sprawami. Więc co ten wracacz ogólnie chce? Ja bym powiedziała tak. Ten wasz wracacz widzi was jako królową monet, czyli osobę, która jest idealna do związku, która jest ciepła, rodzinna, która naprawdę potrafi się zatroszczyć o drugą osobę i pod tym względem może chcieć to wykorzystać. Że jak czuje się, wiecie, gdzieś zagubiony, osamotniony, potrzebuje z kimś porozmawiać, lubi z wami porozmawiać. Albo też sama wasza obecność czy kontakt z wami podnosi ego tej waszej osoby. Bo czasami jest, słuchajcie, tak, że mężczyźni właśnie, to kobiety czasami też, ale chcą mieć po prostu z kimś nawet zwykły kontakt, bo to podnosi ich, wiecie, ego, nie? Że a, popiszę sobie z nią, ona chce mnie, ja jej nie chcę, ale niech sobie tak tu pozostanie, bo ja się czuję z tym dobrze. Więc na to uważajcie, bo ja widzę, że ta wasza osoba wykorzystuje was właśnie w ten sposób do podbudowania swojego ego. I ta osoba jest, słuchajcie, egoistyczna. Może też mieć problem z alkoholem, ale też, słuchajcie, to jest ktoś, kto dobrze radzi sobie finansowo, więc jeżeli was tutaj też chce nabrać, że o, mam problemy finansowe, nie wierzcie w to, bo ta osoba nie ma problemów finansowych. To jest osoba bardzo stanowcza, być może zajmuje wysokie stanowisko, ktoś, kto Chce mieć Was w razie W gdzieś tam w swoim otoczeniu. Jesteście piękne, jesteście mądre, jesteście wykształcone, nie wiem, tutaj macie dobrą pracę, dobrze radzicie sobie, czy też dobrze doradzacie innym, jesteście wspaniałymi przyjaciółkami, tak, czy przyjaciółmi, jesteście tutaj dobrymi mężczyznami być może, tak, w zależności kto to ogląda. Natomiast ta osoba to widzi w Was, to wszystko co dobre, ale ona nie chce Was w swoim życiu tak prywatnie, tylko ona trzyma ten dystans i może trzymać Was na dystans, Was to może wyniszczać, ale tutaj, słuchajcie, w przyszłości nie widzę nic między Wami konkretnego. Ta osoba, jeżeli zrobi się niewygodnie, może chcieć się Was, słuchajcie, całkowicie też pozbyć, nie? Więc na to, słuchajcie, uważajcie. Bo tak jak mówię, to jest ktoś, kto chce się zająć swoim życiem, ta osoba nie chce zmienić swojego życia. I nawet jeżeli Wam obiecuje, że chce odejść od żony, chce zmienić pracę, nie wiem, że ta osoba chce być z Wami i wybudować dom, a w ogóle robi całkowicie coś innego. I wciąż czujecie, że ta osoba ma tajemnicę, albo wiecie, trzyma ten dystans, te granice między Wami. No to już, słuchajcie, wiedzcie, że tutaj dzieje się coś nie tak. I ten wracacz, tak jak mówię, on wykorzystuje Was, bo on się dobrze czuje z tym, że Wy gdzieś tam jesteście w otoczeniu. Wy jesteście naprawdę w jego oczach kimś wyjątkowym, ale ta osoba nie ma uczuć do Was. To w ogóle nawet nie jest ktoś, kto kieruje się sercem. To jest ktoś, kto kieruje się pieniędzmi, właśnie własnym ego, żeby je podbudować, może w skupieniu jest bardzo dużym na fizyczności. To nie jest człowiek, który otwiera swoje serce na innych. I nawet jeżeli jest w stałej relacji teraz, to nie jest w relacji z miłości, tylko po to, żeby było tej osobie wygodnie. Ok? Więc na to, słuchajcie, uważajcie. W przyszłości nie widzę tutaj między wami, słuchajcie, nic więcej. Wy wciąż jesteście w tej energii takiej czekania. I tak jak mówię, dla niektórych z Was to może się nagle skończyć jakimiś niemiłymi też słowami, więc na to uważajcie. Więc ja Wam, słuchajcie, życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Trzymajcie się cieplutko i przechodzę do grupy numer 3. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. I już, słuchajcie, patrzymy sobie, czego ten wracacz od Was chce. Czego ten wracacz od Was chce? A, zdziabnęłam się, słuchajcie, sztalugą w oko. Dobra, macie tak, ósemkę kielichów, księżniczkę kielichów, kartę cesarza. Czego ta osoba od Was chce? Czego ten wracacz od Was chce? Umiarkowanie. Jaka energia świata. I co w przyszłości? Okej. A, kurczę. Powiem Wam tak, tu jest dosyć zdrowa energia, lekka energia, więc to nie jest, słuchajcie, Poprzednie dwie grupy były bardzo takie negatywne, Wy macie troszeczkę lepiej, macie energię księżyca, więc Wasza osoba ogólnie może mieć jakieś tam swoje tajemnice, o czymś Wam nie mówić, trzymać jakiś dystans. Natomiast szczerze powiem Wam tak, czego ten wracacz od Was chce? Tej osobie na Was zależy w jakiś sposób. Tutaj może nie ma, słuchajcie, uczuć miłosnych, romantycznych. Oczywiście dla małej części z Was tutaj będzie sytuacja, w której ten Wasz wracacz tutaj jest z Wami zauroczony, coś czuje. Natomiast dla większości z Was to jest bardziej w kierunku takiego przyjacielskiego nastawienia, albo też uczucia, że ta osoba wie, że Wy coś do niej czujecie i chce być wobec Was gdzieś tam okej, czy też o Was gdzieś tam się trochę martwi. Więc tutaj widać od tej Waszej osoby takie uczucia, że tej osobie też na Was zależy w jakiś sposób. Nie w taki sam sposób jak Wam na tej osobie, ale jednak ta osoba nie chce Was tutaj za bardzo ranić i krzywdzić, natomiast to nie jest ktoś, kto potrafi sobie radzić z uczuciami. Możecie być w sytuacji, w której Wy jesteście w tej osobie szaleńco zakochani, tak? A ta osoba na przykład tego nie czuje, ona tego nie odwzajemnia i mimo tego, że Was lubi, ona nie jest w stanie dać Wam tego, czego Wy chcecie i wprost tutaj mogliście usłyszeć, że ta osoba nie jest dobra dla Was, czy że nie jest gotowa na związek, bo to jest, słuchajcie, prawda. I o co chodzi z tym wracaczem, czego on chce? On chce, słuchajcie, z Wami zwykłych rozmów, zwykłego kontaktu, natomiast niezobowiązującego. Więc przy tej grupie tak naprawdę nie nastawiajcie się tutaj za bardzo na związek, natomiast na zwykłą, być może fajną znajomość w przyszłości. Natomiast ona też może wymagać od Was dystansu, bo ta osoba pokazuje się jako osoba niezależna, jako która ma powodzenie. Więc też może być tak, że jeżeli wiecie i już tu usłyszeliście, że ta osoba nie chce związku, tak? I jest taki kontakt przerywany, że raz jest kontakt, raz nie ma i ta osoba nic dalej nie chce, to warto, jeżeli sobie odpuścić, jeżeli wiecie, że nie poradzicie sobie z tym, że ta osoba może znaleźć kogoś nowego, ok? Dlatego, że ta osoba może zacząć się z kimś spotykać, czy możecie widzieć jakąś inną kobietę czy mężczyznę obok tego waszego obiektu tutaj zainteresowań i was może to w jakiś sposób skrzywdzić, tak? Bo ta osoba, ten wracacz, ma stricte do was nastawienie takiej znajomości luźnej, otwartej. Jakby, że coś z wami chce na zasadzie takiej zwykłego kontaktu i tylko tyle. Nie widzę tutaj deklaracji, nie widzę zobowiązań. Natomiast trójką buław na przyszłość widzę, że ta relacja może potrwać dosyć długo, tak? W sensie ta znajomość. Dla malutkiej części z Was to jeszcze jest sytuacja, w której ta Wasza osoba może chcieć otwartego związku, bez deklaracji, bez zobowiązań, oparty tylko na fizyczności. Również u niektórych z Was tak może być. Więc tutaj macie do czynienia z osobą pewną siebie, która ceni sobie otwartość, która Was lubi, ceni Was sobie, ale nie widać tutaj uczuć romantycznych dla większości z Was od strony tej Waszej osoby. I też nie widzę tutaj stałej całego związku, relacji miłosnej, bo ta osoba nie jest gotowa, ona nie chce, albo zwyczajnie nic tutaj do Was tak naprawdę, słuchajcie, nie czuje i wie, że nie da Wam tego, na co Wy zasługujecie, bo Wy zasługujecie na więcej i ta osoba też mogła Wam to powiedzieć. Więc ten wracacz, słuchajcie, chce od Was tylko i wyłącznie jakby tutaj kontaktu. Chce wiedzieć, co u Was, chce wiedzieć, jak się macie, zwykłego kontaktu. Dla niektórych z Was, tak jak mówię, dla malutkiej części z Was to może być sytuacja, gdzie ta osoba chce otwartego związku, fizyczności. Po prostu. Natomiast dla większości z Was pokazuje się to w takiej energii, że ta osoba jakby nie chce Was zranić, nie chce Was skrzywdzić. Wprost może mówić to, czego oczekuje, czego chce, natomiast Wy możecie mieć większe uczucia do tej osoby. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, chodzi ogólnie, czego ta osoba chce, chce po prostu kontaktu, znajomości, rozmowy, dla niektórych z Was tej fizyczności, otwartości, ale ogólnie pokazuje się to osoba jako taka właśnie, która lubi Was, chce z Wami mieć ten kontakt mimo wszystko, że nie chce tego kontaktu, wiecie, tak całkowicie na zawsze stracić. Więc też gdzieś to tutaj się od tej strony właśnie Waszej osoby pokazuje. Kończąc, słuchajcie, czytanie z energią Księżyca, Wasza przyszłość jest bardzo niepewna, więc dla niektórych z Was to skończy się tym, że gdzieś tam będzie dalej ten kontakt zwykły, dla niektórych z Was każdy może pójść w swoją stronę, gdzieś tam to się rozejdzie po kątach. Natomiast ogólnie tu jest taka najbardziej spokojna energia, bez takiego, wiecie, nastawienia na wykorzystywanie. I ta osoba nawet jeżeli chce tylko fizyczności, to ona powinna Wam o tym powiedzieć w niedalekiej przyszłości, albo już Wam o tym powiedziała. Ja nie widzę ze strony tej Waszej osoby, wiecie, takiego wykorzystywania, jak w poprzednich grupach. Więc Wy macie tutaj najbardziej taką spokojną i okej energię. Więc tak, słuchajcie, tak mi się to pokazuje. Tak jak mówię, nie widzę tutaj związku romantycznego. Bo dla mnie głupiec, dla niektórych to jest, wiecie, związek, dla mnie głupiec zawsze w takich czytaniach mówi o tym, że nie jesteśmy w stałej relacji z deklaracjami. Bawimy się życiem, cieszymy, zwykła, luźna znajomość, ok? Więc tak to mi się pokazuje i ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i pa pa!